Dzień dobry.
Dzień dobry, witam was.
Dobra, elo.
Zamknij się. W następnym odcinku Morda we wtorek.
Dobra, możemy grać. Twoja stara to morda.
Dokładnie.
Dobra, dawaj, gramy, kurde, nie chce mi się ciebie słuchać.
Jak to? Cytując pewnego filozofa Akajekson. Tylko patusy wjeżdżają na rodzinę.
Zamknij ryj. Więc thebigrol jest tym profesjonalistą.
A no nie. Dobra, mam... Nie rozkminiam jego taktyki myślenia.
Wróciłam.
No, wróciła się, już gramy. Dobra. O. Dobry.
Dobra.
Admin.
Kto szedł na dół? Do...
Ja nie...
Dopiero wróciłam.
O, ja poszłem na prawo.
Admin gra.
Ale może zacznijmy od tego, gdzie było ciało.
Admin.
Admin, tak? Dobra, to kto szedł w stronę adminu na samym początku?
Ja poszłem na prawo, robiłem te strzelanko.
Ja poszedłem w dół do storage'a, bo musiałem sobie tę benzynkę nalać.
Czyli ty szłeś na dół. Dobra, mamy podejrzanego.
Tak, ale ej,
<laughs>
A ja miałam apkę, to poszłam dopiero kartę zrobić.
ale ja mówię, że ja poszedłem do storage'a. A później przez storage'a poszedłem sobie do
O nie! Znowu mam męczenie się z
Dobra, ja mam
nawigacji, bo miałem tam dwie misje.
kartą!
podejrzanego, on sam się wrobił.
Ale ja miałem tam dwie misje.
Sam się wrobiłeś.
A czemu ty się tego rzucasz, przepraszam?
No bo powiedziałeś, że idziesz na dół.
No dobra, poszedłem.
A na dole było ciało. Ścina cię.
Też na każdego teraz.
O.
Wywaliło mnie.
Haha, to byłeś ty! Mówiłem!
No to sorry, ale jakbym powiedział, że przyszedłem obok ciebie do nawigacji, to byś powiedział, że przyszedł i nic nie widziałeś.
Dostałam władzę.
O, dobra, no to chociaż ty, a nie jakiś
Dostałam władzę.
Daję ci kod.
random. No, F M F M H Y Q. F F M H Y Q.
Czemu zawsze mówisz Q, a nie Q?
No bo Q. Dobra. Zaczynaj.
Szkoda, że już miałam władzy. Taka fajna była.
A ja chcę jeszcze władzę. Mi też by się przydała. Dobra, taka, smaczna.
Nie, bo jesteś bardzo niegrzeczny.
Wrrr. Nie masz racji. Dobra, miałem mówić. Wczoraj mówiłem, że opowiem o czymś, nie?
Pomocy, zaraz mi trafi z tą kartą. Pomocy.
Mówiłem, że coś opowiem. Nie? To opowiem. Mam dwie historie. Jedną na dzisiaj, drugą na jutro.
No to na dzisiaj historię mam taką. Oczywiście ja sobie kupuję teraz Chipika. On mnie śledzi, ja się boję. Zostaw mnie! Się boję go. Dobra. Miałem te krążki, nie? Miałem spodnie. A i w tych spodniach... O, dobra. Jednak to nie lisek. Lisek jest czysty, bo przez całą rundę mnie śledził.
I kiedy Jekson doszedł?
Lisek jest czysty, bo przez całą...
Kiedy Jekson doszedł?
Teraz. Jak lisek jest...
Ja przez całą rundę się męczyłam z kartą.
A lisek jest czysty, gdyż przez całą rundę mnie śledził. Dobra, czyli tylko Jeksom nie ma usprawiedliwienia.
<laughs> Ja się męczyłam z kartą.
Tylko Jeksom nie ma usprawiedliwienia.
Ja tej karty nie mogę.
Najgorsze jest to, że ona jest praktycznie zawsze.
<laughs>
Kiedyś od razu szłam z kartą i gotowa, a teraz się męczę.
Dobra, jeszcze tylko na liska czekać. Dobra, żółty jest już wydupcany na zbity pysk.
Łatwiutko.
A, czyli to on.
Czemu nam?
Tak, to on.
A.
Na początku też mi no. I pa.
Najgorsze jest to, że założyłem... O nie, ktoś do mnie podchodzi, zdycham, nie? I zdycham kilka chwil później.
A ja się cały czas z tą kartą taki swipe, swipe, swipe nie wychodzi.
Po prostu przewidziałem swoją śmierć.
Lel.
Zrobić tak idealnie. <laughs> Tak nie za wolno, nie za szybko.
Dobra, jest 6, więcej.
Dobra, dawać. Dawać dalej, fajnie jest na jednego impostora z 6 graczami.
<gasps> Misiek wbił.
O, 7! Dobra, dawać.
Ale wiecie, dlaczego nam mało osób wbija?
Nie. A fajnie było, jak był jeden, ale dobra.
Bo mamy serwer polski, nie? I mamy na Ameryce Północnej, no to no. Dlatego mało osób wbija. Dobra. Wyciszę się. Ale to dlatego nam... I też przez to... Bo mieliśmy problemy, no bo tak naprawdę każdy miał Europę, a ja miałem z Jakubiksem Amerykę Północną i my wbić nie mogliśmy i to był tak naprawdę cały błąd. Się kłopot bardziej, nie?
Noż ja nigdy nie zrobię tej karty pomocy.
Tu. Siup, siup. Siup, siup. Cholipka, siup i siup. O, mam tylko jeszcze... Nawet! No nie, no fuel! Jak ja ich nienawidzę.
Gdzie było znalezione ciało?
Nie wiem.
Mogę coś powiedzieć, ale to będzie takie śmieszne, bo jedna osoba, nie powiem kto, była koło mojego ciała, a moje ciało było widać tylko takie milimetry.
Ta.
Tak?
Byłam za czymś tam byłam i było tylko milimetry mnie widać.
Elektryk? Gdzie jest elektryk?
Na dole po lewej.
Elektryk? No to jest tam, gdzie jak idziesz do storage'a od razu w dół na spawnie i w lewo i do góry.
Światło.
Tam gdzie prąd
Po prostu światło.
Aha.
trzeba naprawić. A co tam było ciało?
Dobra, to nie tam. Znaczy się inaczej. Podejrzewam przez chwilę Jakubiksa, ale Jakubiks nie, no bo szedł w tamtą stronę kompletnie z drugiej strony mapy, więc to nie Jakubiks.
Ja szedłem na shielda. W sensie tam, gdzie są te takie tarcze czerwone, co trzeba klikać.
No. No.
I jeszcze robiłem...
A ja mam fuely.
Jak jest te takie, ten pasek do góry, co przeciągasz, to później musisz kliknąć na środku. To tam w shieldach też miałem.
No ja właśnie szłem robić te fuely, jak ja ich nienawidzę, nie? No ale.
Ja też nie lubię, bo to strasznie strasznie długie zadanie.
No.
No to musisz lecieć do benzynki, do reaktora, benzynka, reaktor. Ej, dobre pytanie, kto szedł w sumie do elektryka?
Nie wiem. Lisek tam był. W sumie, bo znalazł.
Ale nie, no chyba się nie przestraszył od razu. W sensie raczej nie zabił i nie zreportował od razu.
Nie wiem dlaczego, ale mi się zdaje, że to mleczko. Nie wiem, ja daję na mleczko, to tylko podejrzenie. Znaczy się przeczucie bardziej. Jak zginę pierwszy, to wiedzcie, że to mleczko, od razu mówię.
Ja nie wiem, ja nic nie robię, ja nie mam zielonego pojęcia, kto to może być.
Jak zginę, to od razu to jest mleczko, nie? Jakby co, bo ja dałem na niego.
Ale to też jest najprostszy sposób, żeby jakby podejrzenia, nie?
No. Dobra, i teraz mnie śledzi. Dobra, to jest mleczko jak nic. Jakubik, proszę, bądź ze mną, bo się boję mleczka, bo chce mnie pośledzić. To jest mleczko, zamknął sobie drzwi, żeby mieć pretekst, żeby mnie zaciukać. Mleczko jak nic. On się teraz pałęta obok mnie, to jest on! Nie ma bata, że nie.
Dobra, może jednak nie. Jak nie Mleczko, to kto? Jakubiks nie. Mleczko nie. To ja już mam pustą głowę, znaczy się to nic nowego, ale jednak. Czy kto jest jeszcze w grze? Help zdechła. Ej, dobra, mam mindfucka. Mleczko jest czysty jednak. Cholipka jasna. Help nie, bo zrobi tutaj misję. Tamten nie, więc no. Jakubik. Jest jeszcze Misiek. To jest Misiek. Misiek i ciul. Misiek i nie ma bata, że nie. A teraz navigationa. Dobra, Misiek. Jesteś podejrzany. Misiek jest głównym podejrzanym. Co jest? Co się wszyscy w kupę zabrali? Wszyscy są razem, lolz. Ja sobie misję robię. O.
Essa.
To dwóch?
Ale ja miałam bekę. Ja miałam bekę jak...
To dwóch?
Ja miałam bekę jak... Jak Mleczko nie zobaczyło mnie?
Ej, taki lol!
Ej, ja by się...
Ja byłem wręcz pewien, że jest tylko jeden.
Po prostu przy tym że to jest szok.
Przez co jak jest jeden, to Jakubix nie mógł być, ale wtedy to Misiek musiał zabić, a potem ja Miśka podejrzewałem, nie? Tylko nie wiedziałem.
Zakończyła, bo nie ogarniam.
Czyli jest dwóch impostorów.
Tak, bo jest 7 graczy.
O lol. Dobra, z 7 osób więcej, 7 osób więcej nie będzie, możesz zaczynać.
Ej, zobaczcie sobie na grupce wysłałam. Zobaczcie sobie na tej grupce zdjęcie.
LOL. Dobra, trzeba się wyciszyć.
Jak to wytłumaczyć?
Ej, bo jest tylko 7 graczy, aż dwóch impostorów. Czyli jest duża szansa, że ja będę. Znowu chcę tak być. Bo taka zabawa jako impostor, to będę się mordować i feje, fajnie, każdy będzie szczęśliwy. Nie powiedziałem o krążku. Ja się miałem dziurawe spodnie. I sobie wkładam krążek do spodni. Zapomniałem, że tam jest dziura, nie? W sensie to dziurę, nie, oczywiście nie ubrałem dziurawych spodni, tylko sobie potem zrobiłem. No, przypadkiem.
Aha, no to się naopowiadałem, fest.
Mleczko, jaka ty jesteś pepega.
Czego? To mleczko?
Zabił na moich oczach w elektryku.
XD. Pisze mleczko. On wyszedł!
What?
Tylko że my gramy na dwóch impostorów.
Czyli jeszcze jeden.
Więc jeszcze... Tak. Ale Jezus, ale on głupio zrobił. On zabił... W sensie może nie zabił na moich oczach, ale dosłownie było widać, jak on od razu odchodzi od ciała, nie? Tak jakby zabił, ja przychodzę i on wtedy sobie ucieka, nie?
Mi się wydaje, że to jest help.
I próbował jeszcze do wenta pójść.
Nie wiem dlaczego, tylko podejrzenie, mi się zdaje, że to jest help.
Co ja?
To jest...
No co ja?
A mi się wydaje, że to ja.
No to Jakubix. A nie no serio, to jest podejrzenie. Nie mam pojęcia dlaczego. To jest przeczucie, po prostu przeczucie.
Ja sądzę, że to ja.
Proszę nie szeleścić tam chipsami czy innymi smakołykami.
Na głównym to muszę leźć. W woreczku. Dobra, głosować, bambusy.
Ej, dobra, bo ja opowiadałem i jak to teraz... Co jest?
Czemu na mnie idioci?
A ty, Jakubik, z czego nie nadałeś na... Czego Jakubik dałeś sam na siebie?
Wypadłoce!
Jaki kretyn! Dobra, no to... Nie. I schowałem sobie do kieszeni. Potem już wracałem, miałem ten krążek w kieszeni, wracałem do domu, nie? Poczułem, krążek mi wypadł. Potem szukam, nie ma go nigdzie. Dobra, myślałem, że wypadł. Potem sobie wróciłem, a potem jestem w domu. Krążek wypadł mi ze spodni. Takie lol. To taka cała historia, nie? Ale... No bo ja teraz to opowiedziałem tak na szybciora, nie? Ale to tak naprawdę to wyobraźcie sobie. Takie... Jesteście... Fuck. O, help. I left to. A nie mówiłem, że to help! A nie mówiłem? Słucha się mnie! No i wszyscy wybili, jest tylko ja, help i...
Ale z was tu heady.
Nie, jest tylko trzech.
Zaraz będzie 4.
Dobra, i jeszcze wbija ten, Machu.
No! Wiem.
Tfu, o mleczko, mleczko, mleczko.
No, trzeba poczekać.
Żaden Machu. Co to znaczy? Rodo.
Ej! JD nie wychodź! To jest nielegalne. JD Team. Nie wychodzimy. JD. O, JD wyszedł całkiem. JD, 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 JD. Taś, taś.
Ja teraz brzmisz, jakbyś wołał kury.
No tak, no to mi chodziło. JD, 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 JD. Taś, taś. JD.
Kod mi dajcie.
O.
Kod mi dajcie.
F, F, M, H, Y, Q. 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 F, F, M, H, Y, Q.
Już jestem.
Dobra. To ty jesteś, a ja kończę odcinek. Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się następnego i cześć, cześć, pożegnajcie się na szybko.
Elo.
No powiedzmy, że jest. Cześć, cześć!